Hej, hej, patrzcie, co się robi. Znaczy samo się nie robi. <laughs> Ostatnio na filmie właśnie było słychać stukot, kiedy ten daszek był przybijany. Tutaj są deseczki ze starej stodoły, odzysk. Tutaj zrzyny na drugą komorę kompostownika. Tutaj już się zarysy tworzą. Kompostownik się super sprawuje. Ciągle jest zapełniany. Ciągle coś dorzucam. Teraz właśnie te truskawki dla Was. Znaczy no, pozyskuję sadzonki, ale też właśnie je czyszczę, więc jest masę liści z tych truskawek. I jak już będzie druga komora, to tą część górną przerzucimy tutaj i będziemy tutaj dorzucać, a tutaj podejrzewam, że już na dole będzie kompost akurat na jesień do rozrzucenia. Tutaj leży bok, który będzie tutaj stał. To jest ta z przodu część, a to jest z tyłu. To później Wam pokażę. I teraz należąco przybijane są deski, żeby łatwiej było. Później postawimy, przybijemy tył i będzie druga komora. To będę Wam wszystko pokazywać. No już boczek postawiony. To jest takie usztywnienie, żeby nie przewróciło się to na razie. No i tak to wygląda. Także jak macie niepotrzebne gałęzie jakieś grubsze, jakieś zrzyny, deski, to można sobie fajny kompostownik zrobić. No i tutaj są te beleczki takie z tych gałęzi, do których będą mocowane deski, tak jak tutaj, zrzyny. I zaraz w sumie powstanie druga komora. Powiem Wam, że ona jest całkiem spora. To jeszcze muszę wymyślić właśnie, żeby tu albo haczyki jakieś, albo druty, żeby nie przecinać za każdym razem tych trytytek, znaczy z tej jednej strony, bo te mogą być na stałe. Ale właśnie może drutem, żeby sobie zakręcać i jak będę chciała przerzucać, to żeby ten drut odkręcić albo na haczyk.
Żeby było takie wielokrotnego użytku. No całkiem, całkiem już to wygląda. Ale się cieszę. O, poroże.
Może być?
Serio?
Nie.
No już jeden etap jest zrobiony. Także teraz zostanie zrobić te ścianki boczne. No i drzwiczki. Daszek już jest. Ja się cieszę, że jest daszek, bo no czasami są takie jesienno-zimowe mocne opady. To nie będzie tak przemakał, o, powiedzmy, ten kompost. A ja tu jeszcze przykryję jakąś folią, to tak jak było, żeby po prostu nie wysychał, nie parowało to. Daszek jest oczywiście rustykalny, <laughs> dostosowany do tych krzywizn, ale mi się taki podoba. No, on pasuje tu, myślę. Pasuje do otoczenia. No. Także już będę miała dwie komory. Już się robi poważnie. Konstrukcja po prostu prosta, jak nie wiem. Tu jeszcze właśnie będą deseczki. Teraz zrobimy przerwę, bo ja w międzyczasie pielę cały czas te truskawki i tutaj tylko przychodzę z doskoku, <laughs> żeby wam pokazać postęp pracy. No słuchajcie, walczę z grządką. Obcinam, robię dla was sadzoneczki. Fajnie się wkomponowuje. Tutaj z tyłu brzozy, tu brzozy, więc chyba jest ok. Nie razi jakimś tam innym materiałem. Wszystko u nas jest takie leśne po prostu. Z tego, co mamy. On pewnie, no nie wiem, może długo nie postoi, ale myślę, że ten daszek też troszeczkę pomoże w tym, żeby trwalszy był ten kompostownik. No, będę dalej Wam pokazywać rozwój sytuacji.
No, jestem trochę za dnia. Lepiej to wszystko widać. Truskaweczka się przyjęła. Zobaczcie, to jest ta sadzonka, którą wsadzałam i była zwiędnięta na ostatnim filmie. Także właśnie, żebyście się nie martwili, <laughs> jak wsadzicie swoje, że klapną. I tak to wygląda za dnia. Mają się super truskawki. A tu jeszcze Wam chciałam pokazać, na mojej działce jest pełno mrówek. Tu jest mrowisko, tu jest mrowisko, tu. I one tuż pod truskawkami grasują. I słuchajcie, no i nic się nie dzieje. A tu patrzcie, jakie wielkie mrowisko. Ja nie zauważyłam żadnych szkód takich od tych mrówek. Możliwe, że one przez te tunele, no bo to, zobaczcie, to jest jak ser szwajcarski. Może jak pod truskawką takie tunele zrobią, to po prostu ziemia tam wysycha. Ale ja nie zauważyłam, żeby one mi tam, nie wiem, szkody nie wiadomo jakie robiły. No, tutaj jest druga grządka, którą już prawie oczyściłam całą. Jeszcze mi został taki malutki skraweczek tu.
I zobaczcie, jak to wszystko przejaśniało. No, teraz jeszcze będę tak samo robić obornikiem i ściółkować. Jeszcze właśnie tylko mi został ten kawałeczek. Dzisiaj go dokończę i będzie wszystko. Słuchajcie, zrobiłam to. Zmachałam się. <laughs> Ale już jest wszystko oczyszczone, nawiezione obornikiem i przyściółkowane. Dosyć dużo liści ścięłam i one takie długie mają te ogonki, tak wybujały, bo tutaj był bardzo taki gąszcz duży, więc one tak do słońca się ciągnęły. Ale myślę, że już teraz będą miały dobrze. I zobaczcie, jaka niespodzianka. No, kilka takich znalazłam. Niektóre już były dojrzałe, to sobie zjadłam. I tu jeszcze są. Także patrzcie, jeszcze będę miała we wrześniu truskawki. Oj, ale powiem wam, jestem tak zadowolona. Jak, słuchajcie, lubicie pracę w ogrodzie, to wiecie chyba, o czym mówię, że człowiek się tak namacha, namacha, w krzyżu łupie, <laughs> ale jakieś takie zadowolenie jest. I już to, że wśród przyrody można tutaj sobie, no, ptaszki jakieś mi tutaj śpiewają, krzyczą. Ropuchę też znalazłam tu. Sobie tam siedziała w borówkach. Ją jeszcze przykryłam tam korą, domek jej taki zrobiłam. No, także patrzcie, fajnie to już wygląda. Tutaj są takie ścieżki do przejścia, prawda, żeby móc sobie później swobodnie ten środkowy rządek zbierać, bo te krzaki naprawdę będą duże. One teraz takie wyglądają po parę listków, bo bardzo dużo obcięłam, a one jeszcze do zimy na pewno urosną. Nie będę już ich ścinać, bo tam już w komentarzach mi zresztą jedna z Was napisała, żeby właśnie nie ścinać, bo liście służą ochronie przed mrozem. Zgadzam się z tym, nie będę już ich ogołacać. A i tak na wiosnę, prawda, się porządkuje te zagony. Także sadzonek, a sadzonek. Także jutro będę chyba wysyłać.
Ale po prostu super zadowolenie. Nie trzeba, słuchajcie, do siłowni ani nigdzie chodzić. Wystarczy mieć ogród. <laughs> Patrzcie, jakie to jest przyjemne z pożytecznym. Bo nie dość, że jesteśmy na powietrzu, ruszamy się. Nie musimy płacić za siłownię. Nie musimy gdzieś tam szukać fitness klubów. Chociaż no przecież, no to wiadomo, każdy robi to, co lubi, nie? No, także... A korzyść jest, bo później są plony, owoce swojej pracy, przepyszne i zdrowe. Także będę się już żegnać dzisiaj z Wami. Jeszcze raz Wam pokażę truskaweczkę wrześniową. I na razie, kochani, pa pa!